Jak działa wyrzutnia śnieżek? Zwykła śnieżka jest lepsza.
Ej.
Oj. Jak ty mnie wyhamowałeś do zera tymi działkami?
Jezus Maria, coś ty kupił.
Prywatna Regina. Ja po prostu nie wykorzystuję pełnego potencjału tego samochodu.
Oż ty cha... <laughs> I masz ten klipa na shortsa.
Ale spokojnie.
Jak padniesz, to dostaniesz koszulkę.
O Jezus. O. Mhm. Patrz teraz na to.
Za mocno.
Ponad.
Aj, za słabo.
To jest moja szansa, żeby wyjść na prowadzenie.
<laughs> Nie trafisz.
Jest!
Aj.
Par.
No przecież było idealnie.
O. No, co jest?
Co się stało? Co to było?
Aha. Bez sensu.